Z naszą kamerą byliśmy na piątkowym treningu Stilonu. Trener Hubert Eno od początku mówił, że bez pracy nie ma efektów i jest konsekwentny, bowiem zajęcia tego dnia trwały aż 3 godziny. Do Gdańska gorzowianie jadą powalczyć o przełamanie.
W naszej lidze nie ma łatwych rywali i wiadomo, że jedziemy na mecz po to, żeby go wygrać. Na razie postaramy się po prostu poprawić styl gry swój, a na pewno za tym pójdzie o wiele lepsza gra.
Trefl na 4 mecze wygrał 2 i urwał punkt liderowi Resovii Rzeszów. Stilon także rozegrał 4 spotkania, ale wszystkie przegrał i cały czas nie może wskoczyć na odpowiednie obroty.
Gdańsk zespół kompletny, no na każdej pozycji mają naprawdę doświadczonych zawodników. Może atakujący jest młody, ale również taki przyszłościowy, który pokazuje się z bardzo dobrej strony. Mocne środki, szybka gra.
Mecz piątej kolejki Plus Ligi między Energą, Treflem a Cuprum Stilonem Gorzów rozpocznie się we wtorek o godzinie 20:30 w gdańskiej Ergo Arenie.